Dziękuję również. Pan eurodeputowany Łukasz Kohut ma głos. Bardzo proszę.
Dziękuję, dziękuję panie przewodniczący. Niestety mamy w przestrzeni publicznej mnóstwo dezinformacji i nieuprawnionych skrótów myślowych dotyczących europejskich funduszy na odbudowę unijnej gospodarki. I skutek jest taki, że obywatele czują się zagubieni i wściekli na sposób prowadzenia dyskusji na ten temat. A należą się im po prostu konkrety i fakty. Więc fakt podstawowy, jeśli chodzi o ratyfikację. Ta ratyfikacja ustawy o zwiększeniu zasobów własnych Unii Europejskiej to kwestia wspólnej odpowiedzialności za całą Unię Europejską. Pamiętajmy o tym. Jeżeli którekolwiek z krajów Unii nie zgodzi się na powiększenie zasobów własnych Unii, to nie będzie po prostu funduszu odbudowy dla żadnego kraju członkowskiego. Jesteśmy częścią Unii od siedemnastu lat i już chyba najwyższy czas, żeby prowadzić debatę na poziomie europejskim. Nie ulega żadnych wątpliwości, że rząd przygotował ten projekt polskiego Krajowego Planu Odbudowy w sposób skandaliczny. Ale głosowanie nad ratyfikacją to nie głosowanie nad projektem polskiego K P O. Ta ratyfikacja powinna zostać dokonana do końca czerwca i cieszę się, że mamy w Senacie czas na taką merytoryczną dyskusję na ten temat, dyskusję, którą wcześniej rząd, której wcześniej rząd nam poskąpił. Jeżeli chodzi o sam projekt K P O, tak jak powiedziałem, projekt przygotowany bez rzeczywistych konsultacji społecznych, bez wizji, w wielu miejscach sprzeczny z realnym polskim interesem gospodarczym, czyli po prostu po pisowsku. Dla ilustracji, projekt opiewa na trzydzieści sześć miliardów euro, a przecież możemy wykorzystać ponad pięćdziesiąt osiem miliardów. Jak rząd nie wie, na co wydać te dwadzieścia dwa miliardy euro, to niech zapyta firmy, które upadły i ludzi, którzy stracili pracę. Niech zapyta pracowników transgranicznych. Ilustracja druga. Część pieniędzy, która powinna przypaść firmom prywatnym, rząd chce dać spółkom Skarbu Państwa, czyli hodowanym przez siebie oligarchom i wiele, wiele innych. Dobra wiadomość jest taka, że, że projekt polskiego K P O to jest wciąż projekt i w ciągu kolejnych trzech miesięcy będzie jeszcze oceniany przez Komisję Europejską i przez Radę Unii. I dopiero akceptacja Rady odblokuje Polsce możliwość otrzymania zaliczki na poziomie trzynastu procent. Więc są jeszcze możliwości wpłynięcia na kształt K P O. I w zeszłym tygodniu napisałem w tej sprawie interpelację do Komisji Europejskiej. Podkreślałem, jak ważne jest niezależne sądownictwo dla klimatu inwestycyjnego, jak ważna jest kontrola samorządów nad wydatkowaniem pieniędzy na odbudowę i jak ważne jest, żebyśmy w tym planie nie dopuścili do mechanizmów pisowskiej korupcji politycznej. I bardzo się cieszę, że wielu przedstawicieli, przedstawicieli opozycji prodemokratycznej w Parlamencie Europejskim się pod moją interpelacją podpisało. Pani komisarz Hübner, posłanki Ochojska i Adamowicz, żeby wymienić tylko kilka nazwisk. I pracujemy też tutaj w Parlamencie Europejskim nad spotkaniem z przewodniczącą Komisji i odpowiednimi komisarzami, bo na, opo- na opozycji teraz nie powinno być wroga, nie, po-, nie, nie może być wroga. Zapraszam wszystkich z Państwa do współpracy w tej kwestii. Musimy zrobić, co się da, żeby te pieniądze z K P O rzeczywiście trafiły do obywateli, a nie do funkcjonariuszy partii rządzącej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.